Cześć, hej, witajcie, z tej strony Odine i dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w FIFA 15. Chyba mój pierwszy film tak z pełnej FIFA, raz nagrywałem demo. Dzisiaj rozegramy sobie mecz, który miał niedawno miejsce i na którym byłem, czyli Juventus kontra Lechia Gdańsk. Film ogólnie już miałem nagrać dawno, tutaj przestawiłem mikrofon, mogło być słychać. Film już miałem nagrać dawno, w którym miałem właśnie pokazywać mecz i rozmawiać o transferach Juventusu oraz o innych rzeczach, o finale Ligi Mistrzów i tak dalej. Teraz właśnie byłem na meczu w piątek to bodajże było. Albo nie, czekajcie, mecz był we wtorek? W środę jakoś tak? Dzisiaj jest wtorek następny. I jeszcze byłem po drodze na Woodstocku, dlatego właśnie dzisiaj nie mamy dostępnych strojów, w jakich grał Juventus. Ale wybierzemy sobie takie klasyczne. Lechii Gdańsk też nie ma pasiaka, więc wybierzemy sobie takie stroje zielone. Zarządzanie zespołem. Na pewno nie chcę Llorente na napadzie. Rozumiem, że Teveza już tutaj nie znajdę. <clears throat> Czyli jakieś tam były aktualizacje składów czy coś. Dobra. Okej, czekajcie, ja muszę sobie tutaj... Trochę posiedzimy tutaj. <clears throat> Tu jest Pereira, Vidal, Marchisio, Pogba, Bonucci. Barzagliego zmienimy na Chielliniego. Caceres też ostatnio grał w meczu. A Bonucci też. Caceres wszedł za Chielliniego, więc może za Ogbonnę. Storari, Padoin grał. Możemy go dać za Vidala i dać na środek Marchisio. I możemy dać Komana zamiast Llorente. Chyba że znajdziemy jeszcze kogoś ciekawszego. Bnumarcuk. Fajnie, że ten napastnik jest tutaj w grze. <clears throat> Okej. Myślę, że taki może być taki zespół. Lepszego nie dam rady tutaj póki co zrobić. Dziwi mnie, że nie ma tutaj Teveza już, ani Mandżukicza, chyba że przeoczyłem coś. Dobra, nieważne. Więc skład był dosyć mocny a propos. Juventus przyjechał w silnym składzie. Grały wszystkie gwiazdy. Khedira miał chyba nawet swój debiut w barwach Juventusu. Grał Dybala, grał nowy bramkarz Neto, wszedł za Buffona. Nie wiem, kto tam jeszcze grał, Mandżukic oczywiście. Ale wyszły też stare gwiazdy jak Marchisio, Chiellini, Buffon.
Bonucci, nie wiem, kto tam jeszcze grał, Pogba. Pogba nawet strzelił pierwszą bramkę. No więc tak. Ja na meczu byłem, tak jak mówiłem. I to był mój pierwszy w ogóle mecz taki duży, powiedzmy.
Zaczęło się. Rozpoczął Juventus.
Pierwszy raz byłem na takim dużym stadionie. Prędzej co najwyżej to chodziłem na żużel w Toruniu. Ale też nie na Moto Arenę, tylko jeszcze na starym stadionie.
Robi się niebezpiecznie.
W ogóle jaki to jest poziom trudności?
Marchisio.
Ja zapomniałem.
Będzie strzelał.
Tak.
I walczyli rzut rożny.
Ogólnie ja nie znam się na polskiej piłce, więc nie wiem, czy tutaj skład w miarę jest oddany dobrze przez Lechię Gdańsk. Wiem, na pewno nie ma dużo zawodników takich teraźniejszych, ale lag.
Czy to wykorzysta? Chiellini!
Jest Marchisio.
Mamy bramkę, proszę Państwa!
Nie, Chiellini! Chiellini strzelił bramkę głową. Strzelił główkę bramką, tak. No i mamy 1-0, prawie tak jak na meczu.
To jest cały on, świetny gol strzelony głową.
Mecz zakończył się 2-1 dla Juventusu. Potem Juventus pojechał na mecz do Marsylii, gdzie przegrał 2-0.
Nigdy nie stanowiło to dla niego problemu. Precyzyjnie wykonany wrzut rożny.
No więc wspaniale. A ogólnie dosyć słabo im wyszły mecze rewanżowe.
Pierwsza bramka w tym spotkaniu pada w szóstej minucie.
Właśnie o tym chcę porozmawiać. O transferach Juventusu. Bardzo mi się to nie podoba, co się dzieje. Ogólnie uważam, że te transfery są...
Uderzenie w stronę bramki.
No nie... O!
Roberto Pereira. Gol! Brawo Juve!
Pereira, no i brawo. Ogólnie to będzie, jak widzicie, taka kopanina, bo chyba jest niski jakiś poziom trudności włączony. No więc, kto to jest? Coman, o Boże, jak on śmiesznie wygląda tutaj. No więc ogólnie to, co się stało teraz w Juve, mi się strasznie nie podoba. Odszedł Tevez, którego bardzo lubiłem, odszedł Pirlo, którego chyba wszyscy lubili.
No, trzeba przyznać, gracze Juventusu świetnie się skupili i zasłużyli na tę bramkę.
Odeszły też takie osoby, które stanowiły właśnie jakby serce drużyny.
Obronił pierwszy strzał, ale piłka pozostała w polu karnym, padła łupem niepilnowanego zawodnika rywali, który miał więcej sprytu.
Ja bardzo lubię, mi nawet nie zależy, żeby ktoś był jakimś super zawodnikiem, ale to, że oddaje całego siebie na boisku, to, że daje z siebie wszystko, to jest niesamowite i właśnie odeszło kilku takich zawodników, jak na przykład Storari, bramkarz, który przeszedł bodajże do... Nie mam pojęcia, dokąd przeszedł, no ale przeszedł, on był świetnym zmiennikiem Buffona.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Bardzo mi go szkoda, on właśnie stanowił takie serce, kiedy już wychodził, dawał z siebie 100%.
Wznowiona w rzucie rożnego.
Tak samo Simoneone Pepe odszedł przecież. Też dla mnie to był taki zawodnik, taki silny, silny, ale nie wychylający się. I kolejna bramka główką, już 3-0.
O, jaka bramka!
Trochę laguje w niektórych momentach, nie wiem dlaczego, mam 60 FPS-ów. No więc właśnie dużo takich zawodników, a dużo przyszło takich zawodników, których na przykład no ja nie lubię, no.
Doskonale to rozegrali.
To są zawodnicy, którzy przychodzą za pieniądze no i po prostu są, nie wiem, no nie wiem, jak to powiedzieć, ale na przykład nie podoba mi się kupno Khediry, nie podoba mi się kupno Mandżukicza, którego po prostu nie lubię, no nie wiem, no nie lubię tego kolesia.
Udało się zdobyć bramkę. Nieczęsto można zobaczyć w futbolu takie perełki. Centra z rzutu różnego z lewej strony i wspaniała bramka. Najwyższa pora, by po utracie kolejnej bramki rywale się obudzili.
No nie wydaje mi się, żeby on był związany z jakimkolwiek klubem. Chociaż ja nie wiem, nie interesowałem się nim, no ale szczerze wolałbym, żeby Tevez nadal grał za niego.
Sędzia przerywa akcję i popatrz.
Lichtsteiner.
który przeszedł do Boca. Też właśnie za pół darmo, a przeszedł tam, bo ponieważ chce skończyć karierę u siebie w Argentynie, więc bardzo fajnie.
Dobrze, skrzydłem, może dogrywać.
Fajnie, że nie przeszedł nigdzie za pieniądze, tylko odszedł z Juventusu już, bo tak, bo tego chciał, bo już wiedział, że tutaj będzie się źle czuł.
Nieudane to prostopadłe zagranie. Przejęli rywale. Strzela!
No i dlaczego za każdym razem jak strzelam bramkę, to laguje?
I bramka dla Juventusu.
Ogólnie Juventus grał w różowych strojach, więc trochę jest tych transferów.
Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania.
Dybala też przyszedł, przecież przyszedł Zaza, który też grał w meczu.
Znakomita gra. Rzeczywiście grają fantastycznie i to jest pewne zwycięstwo w dzisiejszym meczu.
Neto, który też tam wyszedł na drugą połowę za Buffona i wpuścił bramkę.
Zgodzą się Państwo, że jest to bardzo jednostronne spotkanie.
Nie wiem, co tam jeszcze. Zaza. Ogólnie no tak średnio mi się podobają te transfery. I jeszcze Juventus sprzedał teraz Vidala do Bayernu Monachium, drużyny, której też nie lubię strasznie. Dlaczego akurat do nich? Jeszcze za taką kwotę, 40 tam, czy tam, no 40 milionów euro. Co to jest za piłkarza, który jest filarem Juventusu, który jeszcze w tym sezonie, na początku okienka transferowego mówił, że nigdzie nie idzie.
Marchisio. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał.
No nie rozumiem tego.
Gol! Bardzo jednostronne jest to spotkanie.
Świetny występ w Copa America, gdzie no, zdobył, on to wygrał, był najlepszym zawodnikiem Chile. No tak ja uważam.
Oglądamy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
No, świetny jego występ. Filar Juventusu. To był, zagrał w finale Ligi Mistrzów, gdzie też swoje zrobił. I nagle zostaje sprzedany do Bayernu za 40 milionów euro.
Pereira.
No, wspaniale. Za kwotę, za którą Juventus, nie wiem, wyda 50 razy więcej na jakiegoś młodziaka za miesiąc.
No i mamy dobry, udany odbiór. Morata. Dobrze, przebił się.
No i mamy 4, 6-0.
Uderzenie, ależ piękna bramka.
<laughs> Już ja chciałem powiedzieć 4. Coman, no. Tak wygląda. Cieszy mnie zostanie Moraty.
Nie potrafią powstrzymać go obrońcy.
Bardzo lubię tego zawodnika w Juventusie. W sumie nie wiem, co więcej mówić, bo niby temat obszerny, ale no nie wiem, co mówić.
To jego drugi gol w tym spotkaniu. No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
Ogólnie nie podobają mi się transfery. Właśnie wydaje mi się, że ja wolałem Juventus, jak grały tam takie gwiazdy, wiecie, jak Pirlo, jak...
Piłka wyszła na aut, rozpocznie Juventus.
No po prostu lubię Juventus.
Pogba.
Moimi ulubionymi zawodnikami nie są jakieś wielkie gwiazdy, tylko właśnie Buffon, Chiellini, Marchisio. Oczywiście to są gwiazdy, ale to nie są zawodnicy, którzy dostają 10 tryliardów dolarów za sezon.
Morata. Czy to wykorzysta?
To są zawodnicy, którzy dostają, nie wiem, kilka milionów.
Dobra okazja. No niesamowite.
Tak samo Pirlo właśnie jest takim świetnym zawodnikiem.
Piłka odbita od bramkarza wpada do siatki.
I właśnie bardzo imponuje mi Marchisio, to jest chyba jeden z moich ulubionych zawodników.
Świetnie, już drugi raz oszukał obronę w tym meczu.
Ponieważ on nie gra dla pieniędzy, on gra w Juventusie, on gra dla Juventusu, dla barw, dla klubu, dla kibiców.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
To mi się strasznie podoba. Ostatnio podpisał kontrakt na kolejne kilkanaście lat, kilka lat. Tak samo Bonucci, którego akurat tak okej, ale nie przepadam za nim. Bardzo lubię Chielliniego za to, że skończył studia, mimo grania w Juventusie.
Fatalnie zagrał i będzie out dla rywali.
Też dosyć takie można naśladować i dobry wzór.
Kto jeszcze? No Buffon oczywiście, który akurat studiów nie skończył, podrobił swoją maturę, to wyszło potem na jaw.
No, będzie gol? Ależ wspaniale!
Ale Buffon do dziś tego żałuje.
No i czekamy na dośrodkowanie rzutu rożnego.
Możemy przeczytać to w jego biografii, którą czytałem. Ogólnie dużo chcę napisać też na blogu właśnie recenzję tych książek Pirlo, Buffona.
Świetnie broni po tym rzucie rożnym.
Na pewno chciałbym opisać swoje wrażenia z meczu, może jakieś zdjęcia dać, chociaż ja tam nie brałem ze sobą aparatu, tylko wziąłem komórkę, tam 8 megapikseli, no dużo nie jest, ale jakieś zdjęcia są, będę mógł wstawić, żeby zobaczyć.
Czeka na nadbiegających kolegów. Czy to będzie strzelał?
No i Pogba, druga bramka dzisiaj.
Bramka! Powiększają różnicę.
Więc wstawię to wszystko na bloga, muszę ogólnie zacząć też tam coś robić.
No, wygląda na to, że dzięki pierwszej bramce zyskał pewność siebie, co pozwoliło mu strzelić kolejną.
Bardzo mi się mecz podobał. Fajne było to zachowanie kibiców, że nie byli jakoś wrogo nastawieni, tylko wszyscy się cieszyli.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
No w końcu to był mecz towarzyski. Nie było agresji.
Świetnie to zrobił, no wręcz wirtuozerskie zagranie.
Więc wspaniale. Było trochę kibiców z Turynu.
Zdecydował się na strzał. Świetnie interweniuje.
To też cieszy. Byli kibice z całego świata.
Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo bramki.
Dane mi było porozmawiać nawet z kibicem z Ukrainy, który przyjechał właśnie do Polski specjalnie na mecz.
Morata.
Więc no fajnie, no.
Jest szansa, broni, ale piłka w grze.
Nie tylko nie do nas przyjeżdżają, ale fajnie. Ostatni raz Juventus był bodajże w 2000 roku, 10, kiedy to grał w Lidze Mistrzów z Lechem Poznań i co zasypało tak strasznie śniegiem boisko, że musieli pomalować linię na różowo i dać różową piłkę.
Makuszewski. Świetna, skuteczna gra i zdecydowanie wysokie prowadzenie po pierwszej połowie.
No, na tym meczu nie było takich wypadków, takich jakichś dziwnych sytuacji.
Pierwsza połowa była bardzo jednostronna.
Po prostu mecz był.
Zobaczymy, czy coś się zmieni w drugiej połowie.
Dużo ludzi narzekało, że nudny, ale dla mnie to był fajny, ja po prostu obserwowałem swoich idoli jeszcze.
Dobre przejęcie, brawo.
Siedziałem po prawej stronie od wejścia na boisko i siedziałem idealnie tam, gdzie rozgrzewali się zawodnicy, więc byłem blisko swoich idoli, jak właśnie Pogba, no Pogba też, ale bardziej Marchisio, którego uwielbiam, Chiellini, Buffon, Evra, czy inni, Mandzukic, akurat go nie lubię, ale też go widziałem blisko.
Za moment wznowią rzutem z autu.
No ale strzelił gola zwycięskiego w tym meczu, więc trzeba mu to uznać, ale no nie wiem, nie lubię go, no nie lubię go.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce?
Może być najlepszym zawodnikiem na świecie, ale no nie przepadam za nim.
Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Marchisio.
Marchisio.
Morata.
A jeżeli chodzi o Woodstock, to jak zwykle było wspaniale.
Czy to wykorzysta? No strzela! Odbił piłkę.
Jakby mogło być inaczej, no nie mogłoby być.
Za moment Juve wznowi od rzutu z autu.
Tak. Zmiana w Lechii Gdańsk. Wrani jest za Pietrowskiego, znaczy na odwrót.
Morata.
Pietrowski za Wrianesa. Morata, strzelaj gola.
Szansa! Broni, to jeszcze nie koniec akcji.
Padoin, Padoin, nie!
No, potężna bomba z woleja.
Co to było?
Świetna sygnalizacja i mamy przerwaną akcję.
Padoin to też jest właśnie taki zawodnik, który gra sercem.
Spalono.
Nie jest to jakiś super zawodnik, ale to jest taki stabilny zmiennik. Więc jak go nie kochać.
Jak go nie kochać? A właśnie, mieliśmy porozmawiać też o meczu, który miał miejsce 6 czerwca, czyli o finale Ligi Mistrzów. No kurde. 3-1, no chociaż jak dla mnie 2-1 powinno być, ale i tak przegrany wynik i tak, więc co to za różnica?
Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Roberto Pereira. Jest Morata!
Ło, ło.
Oglądaliśmy kolejną bramkę w ich wykonaniu.
Ładny gol.
Wysoko prowadzą.
Moraty, który nie przypomina siebie, więc tak. Mecz zakończył się oczywiście wynikiem 3-1 dla Barcelony.
Myślę, że do tego strzału w powtórce nasz komentarz jest zbyteczny. Chyba że powiemy idealne wykończenie.
Potrójna korona. No nie wiem, no nie fajnie było oglądać ten mecz jednak.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie.
A wydaje mi się, że to był jeden z to był chyba taki silny Juventus dosyć.
No, chyba nie do końca o to mu chodziło.
Chociaż też po drodze do tego finału nie mieli jakoś...
Interesująco. Znakomita okazja!
O!
Dobra okazja!
Fuck, chciałem to inaczej zrobić. <laughs> Jak obronił!
Bramkarz, dziękuję mu za tę interwencję.
Paradą bramkarską obrońca nogami. No nie był, nie wiem, ten Juventus po drodze miał dosyć łatwych rywali. Czy łatwych?
Makuszewski.
No nie było nikogo takiego bardzo, bardzo skomplikowanego do pokonania.
Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Świetnie strzela! No i powstrzymał akcję.
Real Madryt w swojej dosyć słabej formie, a prędzej Monaco bodajże.
Marcin Pietrowski. Jest gwizdek sędziego i zobaczymy.
No więc tak. I dopiero właśnie w finale trafili na kogoś bardzo takiego, no bardzo wymagającego przeciwnika, no Barcelona. No i się okazało, że Juventus taki silny jak się wydawało nie jest, chociaż no ja nie liczyłem jakoś specjalnie na wygraną, ale samo to, że dostali się do finału, to było wow.
To uderzenie, bramkarz górą.
To było niesamowite. Dodatkowo 6 czerwca, czyli w moje urodziny, poszedłem wtedy ze znajomymi do barki na Wiśle w Toruniu i oglądaliśmy właśnie ten mecz, a potem tam się...
Przepychanka w polu karnym, no ale nie ma co się dziwić. Będzie dośrodkowanie za chwilę rzutu rożnego. Czy to wykorzysta?
nieważne.
No, będzie gol? Gol! Brawo, Juve!
Kto to? Czyżby Marchisio? 8, tak, Marchisio.
Piękne rozegranie, które zaowocowało zdobyciem gola.
Jak to Alvaro Morata? 8 miał na koszulce.
Cóż za bramka! Najpierw dobrze wykonany rzut rożny z lewej strony, potem strzał i piłka w siatce.
Żaden Morata, to Marchisio strzelił? Ósemka była.
Brawo! Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry.
No to Marchisio strzel kolejną.
Zdecydował się na strzał.
No. Teraz na pewno Marchisio.
Jaka bramka! Kibice byli pewni zwycięstwa, a ich ulubieńcy, no, dają im satysfakcję. Tym bardziej, że trafili na słabszego dzisiaj rywala.
I właśnie wydaje mi się, że sezon temu Juventus było wiele lepszą drużyną niż teraz.
Spójrzmy na powtórkę tej bramki, która nie daje już szans rywalom.
Myślę, że teraz nie ugra za dużo. Już widać zresztą po meczach towarzyskich, co się dzieje, że no to nie jest to nie, no nie wiem, może jeszcze się zgrają, może ja mówię złe rzeczy, może się zdziwię.
Musiałoby się stać coś niesamowitego, aby mogli zremisować w tym meczu. No, nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
Mam nadzieję, że tak będzie. No bo kurde, no, <laughs> o, jakiś szczupak. No bo na trzy mecze towarzyskie, dwa przegrane, aha. Plus jeden wygrany z drużyną Lechii Gdańsk, która chyba no nie jest za silna w tym sezonie.
Roberto Pereira. Strzela! I bramka dla Juventusu.
To znów Marchisio. No i teraz czeka nas za 4 dni mecz z Lazio o super puchar.
Rozkręcił nam się na dobre.
Więc ja myślę, że Juventus może zdobyć znów tytuł Serie A, czyli Scudetto kolejny.
Druga bramka w jego wykonaniu. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Ale myślę, że w Europie nie powalczy. Tak myślę w tym sezonie.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska.
No jednak to nie jest to. Dużo zawodników odeszło. Vidal pewnie za sezon odejdzie Pogba, możliwe, że Morata jak będzie miał kolejny silny sezon, ponieważ Real ma prawo odkupu.
I przeskakuje nad nogami rywala.
Więc kurde, ja myślę, że może być tylko gorzej z drużyną teraz.
Dobrze, biega na wolne pole. Morata! Jest gol!
No tak myślę po prostu, więc nieciekawie się dzieje. Nieciekawie.
To jest jego wielki dzień i wielki moment, to jego trzeci gol w tym meczu.
Ale być może jeszcze coś wymyślą. Teraz jeszcze Khedira złapał kontuzję, więc szukają kolejnego zastępcy dla niego.
Chyba naszym zdaniem będzie to piłkarz meczu.
No wspaniale.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
Po 3 meczach towarzyskich.
Pietrowski.
No to więc ja sam już nie wiem co mówić. Chciałbym, żeby Juventus był silny, ale ciemno to widzę, szaro, nie wiem jak to się mówi, ciemno?
Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela.
Czarno, czarno to widzę, ciemno. Czarno to widzę. Sukces Juventusu na przykład w Lidze Mistrzów, chociaż fajnie by było, jakbym się mylił.
To nie był problem dla bramkarza, by złapać tę piłkę.
Myślę, że wiele ludzi by się ucieszyło.
Złapał ją jak muchę, która wolno leci.
Ja wierzę w Juventus, ale no nie wiem, to nie jest ta drużyna, no nie wiem, obecna drużyna jakoś tak bardzo mnie nie jara jakoś.
Pietrowski.
Wolałbym drużynę z zeszłego sezonu, całą. No, oczywiście Pirlo może odejść, on też nie był jakoś super w tym sezonie.
Kolejny raz udanie interweniuje. Pereira.
Ale to jest jednak maestro, on sam mówił, że on chciał odejść jeszcze, póki ludzie go kochają, póki go chcą inne kluby i sam Juventus, on chce odejść podniesioną głową.
Brawo, ależ teraz kapitalnie wyszedł i obronił. Świetnie wyczuł przede wszystkim intencje strzelca. To było kluczowe.
No i odszedł. Finał Ligi Mistrzów. Też mam nadzieję, że Buffon w końcu zdobędzie swój puchar. No, zasługuje na to. Świetny zawodnik też.
Jest okazja!
Fajnie jest przeczytać jego biografię, polecam.
Gol! Brawo Juve!
Chociaż ona jest nieaktualna, ponieważ ona się chyba kończy na 2008 i 2009 roku jakoś.
Ale bramka i to w dodatku trzecia.
Więc dużo jest jeszcze tam do powiedzenia, do napisania w kolejnej biografii.
Hat-trick, spójrzmy. Musi dostać dodatkowego obrońcę do krycia.
Chociażby, nie wiem, Euro 2012, gdzie przecież grali w finale, gdzie grali Włosi, czy właśnie ten finał Ligi Mistrzów z tego sezonu.
Są dzisiaj... Po raz ostatni zagwizdał sędzia w tym spotkaniu.
Dużo jest do opowiedzenia.
Koniec.
Gratulacje, wygląda na... No właśnie, nie.
Wynik mówi wszystko.
Czy to był początkujący?
To było bardzo jednostronne widowisko.
To był najniższy poziom? O Jesus, tak.
Kończymy, żegnamy się z Państwem. Do usłyszenia i do zobaczenia.
Przejdź na jakiś wyższy poziom. <laughs> Wspaniale. Chiellini dostał ocenę 9,9, został zawodnikiem meczu. Buffon 8-0, Marchisio 9-9, bardzo mnie to cieszy, bo to dobry. Uwielbiam tego zawodnika. Wszyscy dostali wysokie oceny, oprócz Lichtsteinera, o, który też był na meczu w Gdańsku. Tak, więc w sumie to wszystko. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że fajny film podobał wam się. Postaram się go wrzucić jak najprędzej. Potem jeszcze mam do wrzucenia Batmana, misję jakąś tam główną i to wszystko. Ja się z wami żegnam. Dziękuję i cześć.